Siemanko, z tej strony Kuba i dzisiaj nagrywamy filmik z YouTube Simulator. Tak, widziałem, było 100% na tak w ankiecie i dzisiaj patrzcie, ile mam już subów, ile tego zdobyłem przez ten czas. Wcześniej miałem tutaj, miałem 34, a teraz mam tak. I właśnie dzisiaj sobie otworzymy paczkę. Zobaczcie, ile ja mam te rzeczy. Te cztery tutaj to nie są zasoby, tylko ja je chyba skraftowałem albo wylosowałem z czegoś. Tą lodówę, jak to Antek mówi, nie ostatnio trafiłem. Czy jak to się tam mówi. No i dzisiaj sobie otwieramy kolejną paczkę. I potem wam pokażę, co ja jeszcze mam, jakie rzeczy i porobimy coś. I może nam się kolejny przycisk zdobyć. Otwieramy. Co to jest? Okej. Pokaż mi to. Co jest? 1 kwadrylion. Tylko teraz gdzie ja mam to postawić, żeby to było widoczne dobrze? Bo jak tu mam to. Piękny napis. Na tym akurat, na tej brązowej lodówie tak nie było. Postawmy to. Nie wiem, może tu. Wow. Co to jest? Jakaś płyta. I weź to włącz, ja chcę muzykę posłuchać. I później sobie jeszcze porozstawiamy to jakoś inaczej. Dobra. Teraz patrzcie, to mam taką kamerę. Ona jest prawie najlepsza ze wszystkich. Zaraz wam jeszcze pokażę. O, jak będę miał Robuxy, to sobie kupię internet stick. Teraz biegniemy. Patrzcie, to jest ta niby najlepsza kamera i najlepszy komputer, ja mam lepsze rzeczy. Wiem, to 5 tokenów, ale wtedy mogę kupić te drzwi, ale ja już kupiłem. Wchodzimy tam i to jest kolejny sklep. I tutaj mam, zobaczcie. Poczekajcie. O, przejdziemy sobie. Tu mam prawie najlepsze rzeczy. Mam ten komputer i tę kamerę. Jakie to jest tu wielkie w ogóle, a to jest takie małe. Dobra. I takie mam właśnie super rzeczy. A, i... Nie, nie chcę z tobą gadać. Chcę zamknąć drzwi. I mój kolega... O, spin passa mam. Mój kolega mi powiedział, że on ma tutaj też w tą grę gra i on ma autoclicker. Tutaj zainstalował sobie na... W ogóle nie że tu, tylko...
Ogólnie na komputer. <clears throat> I teraz sobie patrzcie, bierzemy kamerę, F6 włączamy i zobaczcie, samo mi klika. I to tak zasuwa, że nie wiem. Ty, a ja już nie mogę kupić nowego komputera? A nie, jeszcze nie. Tamten chyba jest za 115 tego. Tyle ja mam tej kasy, że ja nie wiem nawet, co to są za liczby. Jak sobie to nagramy, to zedytujemy, może kupimy najlepszy komputer na świecie. W sensie tu w grze. Jakie ta kamera jest śmieszna. Jakie ma tutaj... Nie wiem, co to jest. Ło, Jezu, co to było? Dobra, i teraz tu. Teraz zobaczcie nawet, że to jest autokliker, bo zaraz mi nawet będzie klikał, nawet jak nie będę chciał. I wtedy klikam F6 i się stopuje. Link do tego będziecie mieli chyba w opisie jeszcze. Nie wiem jeszcze, czy do tego nie jest link. Ja to z Microsoft Store pobierałem. Najwyżej wam nazwę dam. To jest OP Autoclicker 4.0 chyba, czy 3.0, nie wiem. A ciekawe, czy to będzie też mi w tej aplikacji autoklickerowej klikało. Jak tak, to ja będę stopował to i z... Nie, ja nie wiem, jak ja to będę tak tam... O, widzicie, jak mi się klika? What? To klika mi też tak... Tu też mi klika? Tu też. Dobra. To zastopujmy sobie ten autokliker, bo to wciąż klika. Dobra. I pobiegniemy sobie do sklepu i <clears throat> zobaczymy, ile ten najlepszy komputer kosztuje. I ile kamera. Chodź tu, krzesło. A w ogóle to jest jakiś bitcoin, ja nie wiem, jak to zdobywać. Ech. Ale rzeczy dostanę. A! Jakoś dużo. Przecież to jest 0, 0, ile ja mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Aha! A zobaczmy kamerę. Ej, co to było?
Przed chwilą. Kamera. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A to 16? Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest 16, kamera jest droższa. A, i pokażę wam jeszcze super rzecz. To jest szkło, prawda? Nie do końca. To są niebieskie pianki po prostu. To są jakieś skrzynki. To. Za bitcoin ja nie mam takich rzeczy, a to? Za co jest? To jakieś dziwne tokeny. Ja nie wiem, jak te dziwne tokeny zdobywać. Bo tutaj masz na przykład bonusy na takie tokeny. Jak wiecie, jak te inne tokeny zdobywać, to piszcie w komentarzu. A ja sobie stąd wyjdę. Włączę mój autokliker. I sobie będziemy klikać. Tylko z autoklikerem w sklepie jest niebezpiecznie, bo jeszcze kliknie ci milion razy i kupi coś. Dobra. Tu sobie. I może... Aha. Dobra, chciałem kupić, a nie kupię. Za 115 to była ta kamera niby najlepsza. Z tego jeszcze zwykłego sklepu normalnego. Ciekawe, czy jest trzeci jeszcze sklep jakiś inny. Bo ja nie wiem, jak zdobywać te inne tokeny jakieś. <clears throat> Na razie czekajcie, wyłączymy ten autokliker i spina zakręcimy. Bo mam spin passa jednego. Czy nawet więcej, nie wiem. Uwaga, co nam wypadnie? Przycisk. Mam jeszcze spin passy? O, fałdolce mam. O, 4! Ej, nie jestem bambikiem, mam 29 fałdolców. Dobra, jeszcze sobie pokręcimy. Co mi teraz wypadnie? O, Rubin. Teraz neonowe krzesło. Jeszcze wam pokażę, do czego te neonowe krzesła służą.
I uwaga. Znowu przycisk. Teraz chyba ostatni raz zakręcimy. Tak. Dobra. <clears throat> O, i znowu Rubin. Już więcej nie mam, dobra. To jest szopa. A, i widzowie teraz normalnie to by się pokazywało tu, że plus ileś kasy, prawda? Ja to sobie wyłączyłem, zaraz wam pokażę czemu. Ostrzegam was. Mam tam bardzo dużo przycisków. <laughs> Tego jest tak dużo. Ja nie chcę krzesła, bo tu krzeseł nie można. To może tylko te plakuesy, tak to mówią. I takie skrzynki, do których można chować plakuesy. Tylko. Dobra, i to jest większe w ogóle niż studio. I teraz ja wam to włączę i zobaczycie pop-ups. Zobaczcie, dlaczego to sobie wyłączyłem. Właśnie dlatego, bo mam pełny ekran w tym. A dlatego mam tyle tego, bo ja po prostu mam tam te wszystkie przyciski i one zwiększają szanse na wypadnięcie takiego czegoś innego. I co jest? Nie ma tych tutaj kółeczek. O, było. Dlatego właśnie to sobie wyłączyłem. Nie, ile tego jest? Ja to chcę. Ja mam teraz ten autokliker wciąż. Dobra. I sobie wyklikamy. I może uda nam się zdobyć jeszcze kolejny przycisk. Dobra, najpierw zrobimy przebudowanie. A! Autokliker wyłącz się. Dobra. Czemu to jest podwójnie? No. O, mam w ogóle niebieskie neonowe krzesło. To jest ten niby najlepszy komputer. Dobra, musimy sobie usunąć moje wszystkie przyciski. Wszystkie nagrody od YouTube'a. Dobra, to akurat nagrody od YouTube'a nie są. Hej, przyciski 3. I to jest w innych. Dobra. Teraz tak. Tu nawet sobie ścianę oddzieliłem. Lodówy postawimy tu.
O. I to coś też. Boom. Może przyciski. O, tu będą przyciski za suby. Postawimy sobie. A na tym nie można! Jakie głupie, a w ogóle można na suficie. <laughs> I może też tak. Że do góry nogami sobie przyciski postawić. Ale nie, ja chcę normalnie. Co tu się stało? Chcę go normalnie postawić. No. Ej, to się samo obraca. Dobra. Postawimy tu. No. Tu. Tu. Powinien być tu jeszcze takie samo z rubinem na środku, bo taki jest naprawdę. Nie, to sobie wtedy usuniemy. Spadaj. No co jest? Czemu to się usunąć nie chce? Halo? Ej! No co tu się stało? To będzie tu. I to będzie wtedy tu. Ale to miało być... No, co się stało? No, teraz działa. One kwadrylion. A T T T T postawimy. Właśnie. <laughs> Gdzie? Jak to są na 3 miejsca, ja mam 4. Właśnie. Dobra, postawię to w shopie. Szopa. O nie, będzie przestawianko. Teraz. Trzeba będzie raz, dwa. Bum. Bum. I bum. Jeszcze jeden jest taki? No nie. Tu. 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 I tu.
Co to Windows Update? A, nie chcę ustawień odpalać, nie, później. Oj. Czekajcie. Jestem trochę chory i subujcie, żebym wyzdrowiał, <laughs> jak to mówią inni. Poczekajcie. Dobra. Już. Co to? A, dobra. Mam nadzieję, że dobrze mnie teraz słychać. Dobra. Ulepszymy sobie pamięć. <laughs> No. Pum, auto clicker. I klikamy dalej. To jest w sumie taki właśnie ten YouTube Simulator. To jest taki kliker, można powiedzieć. <clears throat> A, jeszcze miałem wam pokazać, jakie są inne te tokeny. I właśnie nie wiem, jak je zdobyć. Wyłącz to, wyłącz! O! Mój sekretny kod. Jak mam to teraz zamazać, kurde. Nieważne, i tak mi się nikt na konto nie... Co to było? A ja mam autokliker! To zrobimy... Ale szybko! A, wcale nie mam 0,26. Mam 4, tylko na tym koncie tutaj mam 0,26. Można wpłacić, wziąć i zakład. Można zrobić. No, najwyższa liczba, jaką trafiłem, to razy 3,4. Kilka razy razy 0 miałem, ale 10 to nigdy chyba nie miałem. No i jak zdobyć te inne tokensy? A nie, to jest tylko token, to jest bitcoin, to jest jakiś... O, złotówka. <laughs> To jest jakiś ten... kosmiczny token. To jest jakiś pierścień czy coś, nie wiem. Klikaj dalej. Ciekawe, czy uda nam się wbić dzisiaj jeszcze kolejny przycisk. Chyba już nie. Zaraz ten film będę kończył, bo już 18 minut trwa.
Prawie 19. No i jeszcze może będą kolejne odcinki z tego, nie wiem. A jeszcze mam swoją grę, już to mówiłem na innym tam filmiku. Polecam, link będzie w opisie. Jak mi się uda go dać, to link będzie w opisie. Jak mi go się nie uda dać, to nie będzie linku w opisie. Ale go na pewno wstawię. O, ten film jeszcze będzie. To jest 12:17. To ten film jeszcze dzisiaj na 16 będzie. Dobra. O, ktoś z iPhone'em szedł. Nie lubię iPhone'ów. Nawet był o tym film, <laughs> który miał 20 łapek w górę, a 50 w dół. Nieważne. Może już ma więcej. Bo dawno tak patrzyłem o tym. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Dobra, już prawie nagrane. <clears throat> Tak w ogóle to jest, kurde, wyłącz to! Ej, co? Co? Ej! Co tu się stało? No, tu w ogóle jest spin. Za 9 Robux. Oskamowali mnie. Wygraj internet stick za jedyne 9 Robux. To normalnie kosztuje 399. Czyli to coś. No i ja to patrzcie. Jak jeden potrzebuję dodatkowo? Przecież mam 9. Bo raz to zakręciłem i tam w ogóle nie dość, że nie trafiłem, to nawet tego nie było w spinie. Tego internet sticka. Dobra. Wywaliłem kogoś. Dobra. To by było na tyle. Jeśli z wami żegnam, jak chcecie więcej filmików, to piszcie. O, i może jak znacie jakąś fajną grę w Roblox, to piszcie, może nagramy z tego filmik.
Co ja miałem powiedzieć? A, zobaczcie moją grę w ogóle, bo jest super. No. Dobra. Kurde, ten autokliker mi przeszkadza, że